O, to bardzo przypomina mi FNAFa 1. Noc pierwsza. Okej. Noc pierwsza, jak dobrze pamiętam, no to nie taka chyba się nie działo, nie? To mamy jakieś zabawki.
Side and a Foxy head, which we and even a desk fan, very old school metal though.
Wow, wow, wow. Freddy'ego cały kostium tutaj siedzi.
Watch the fingers.
Co tutaj robi Bonnie Freddy?
Right now the place is basically just, flashing lights, and I honestly thought we'd have more by now.
Czemu akurat ta dwójka? To ja Foxy'ego nie ma, nie?
If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit.
To jest jakiś Freddiak, to jest Bonnie, który daje tort.
You can see that two security cameras over to your right and click of that blue button.
Ja mam tego pilnować? Okej. No to może zadomówmy się całym tym pomieszczeniem.
You can toggle between the hall cam and the cam bed.
My jesteśmy tu. Jak z tego wyjść?
Some of this equipment is barely functional.
Ej, to nie jest śmieszne.
Yeah, I wasn't joking about the fire.
A tu. Czy to jest Puppet? Ten nasz kochany Springtrap? Chyba tej nocy się nie pojawi, co nie? Już czwarta jest, dobra. Co to jest?
Hello.
Mhm. Tu wenty mam, dobra. Najbliższy went to jest tu. Tego muszę pilnować. Ale i też tego. Ło. A, czyli żeby zablokować, to muszę kliknąć, tak? Mam szóstą, ale żeby zablokować, ale klikałem, no i nic.
Siema Maciek!
O! Jestem Freddym. Pada deszcz? O, kapcie. Tutaj powinien gdzieś być Foxy, jest. Kim ty jesteś? Stu, uspokój się. Nie chcę za tobą iść. Co? To. Co to jest? A my wchodzimy z pizzerii? A to chyba łazienki powinny być, nie?
Gdzie idziesz, mordeczko? <laughs>
Nie mogę.
Gdzie spierdalasz? Ratatuj!
Czyli różowy człowiek, czy fioletowy wziął imię. No. Ej! O.
But I have an even better surprise for you.
Czyli to można klikać?
<laughs> You're not gonna believe this. We found one.
O! Co to? Co to? Co to?
It's in there somewhere. I'm sure you'll see it.
Coś mi weszło do wentylacji.
Okay, for Freddy Fazbear's slash injury slash death slash direct us how to operate the mascots when they are in animatronic form.
On już jest? Gdzie? Nie wiem, on gdzieś chodzi, czy jestem safe? O!
For ease of operation, the
Co jest? Ja to jestem mądry! Czy minigierkę znalazł? Parkour w FNAF? Nieźle. Muszę na dzieciaki uważać. Jak sobie tutaj pójdzie, ja pójdę tam. Bo ja tym dziecikom nie ufam. Wow, wow, wow! Nie, nie, zostaw mnie! Stewart! Nie! Zostaw mnie! Stewart! Mam wyjść? Może jakiś sekret znajdziemy? O, wow, wow! Co to jest? A mam tutaj wyjść? Tędy? Nie, od nowa zaczynam drugą noc!
Czyli, żem odkrył sekret. Gdzie to było? Automaty. O, tutaj znalazłem. Tutaj musiałem po prostu kliknąć. Dobra, Springtrap, gdzie jesteś? Bo nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja cię nigdzie nie widzę. Stary, nie chowaj się. Stewart, uspokój się. Tu nie ma żadnych dzieci. Ja go nigdzie nie widzę. Nie wiem, czy on już ze mną jest tutaj, czy po prostu uciekł se. No, Stewart. Nie chowaj się. I tak ciebie policja złapie. Nie. O! Zamknij ryj! Cicho bądź! Zamknij ryj! Nie mam ci butelką walnąć? Nie wiem, mam się uspokoić? Fajnie, audio mi zepsuła, wentylację mi zepsuła. Idealnie. Tak! Nie wiem, gdzie jest Stewart. Tak. O! O wilku mowa. Okej. Stewart, gdzie jesteś? A tu jesteś! I tam siedź. No i po co? Chodź tu. Masz tu siedzieć. Siedź tu! Nie idź do dzieci. No i fajnie. Kamera mi się zepsuła. Stewart sobie to wykorzysta, pójdzie do dzieci. Dobra, Stewart, gdzie ty jesteś? Bo siedzisz tu. Siedzisz tu, to se siedź, znaczy stój. Dobra, on jest tam, to w tym czasie naprawię wentylację. No wszystko musi się zepsuć, nie? O, 2023 rok, a wszystko się psuje.
Patrzysz, parwodenta, kurwa.
Idealnie. Może byś wrócił tutaj? Co? No i tu siedź. Idealnie. Siedź se tu, siedź. No nie. Technologia, że wszystko się niszczy, psuje. Nieźle, nie?
Chcesz wpierdol?
O, wow. O, i tam być. Ty tam być, ja tu być i być good. O cholera, do wentu mi wszedł. Jak mogę wenty zamknąć? To jest mój minus największy. Do wentów mi wszedł, zaraz złapie mnie, no. Jak mogę cię zamknąć? O! No wyjdź z tego, muszę wentylację naprawić! O, kamerę i wentylację naraz! Nie, to jest ważniejsze, kamera czy...
Kurs. Zgubiłem go, gdzie on jest? O! Stuart! Zostaw mnie! Stuart, uspokój się! Ja nie jestem dzieckiem! O!
Kłamiesz.
Hej! O cholera! Siedź tam! Siedź tam! No i elegancko! Śmiem na policję dzwonić. Dobra, co tym razem? O, jesteśmy królikiem. Nie idę za tobą, Stuart. Nie dam się nabrać. Jakieś babeczki mam zbierać? Tylko gdzie one mogą być? Nie wiem, w biurze na kamerach mam to zbierać? Dobra, jakieś babeczki mam zbierać.
Parts are tightly compressed and fastened by the spring lock inside the suit.
Dobra. W dupie tego Springtrapa mamy.
Do not touch the spring locks at any time.
O! Aha, takie coś czarne.
Do not breathe on the spring lock.
Dobra.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layout program.
Też nie.
Security.
No czemu mi to robisz?
Hidden to customers, hidden as animatronics, and is always off.
Ja chcę tylko jakieś babeczki znaleźć. Trzy! Trzy! Springtrap ogarnie. O, tu jest. Trzecia? I czwarta. Dobra, mam! Zrobiłem to sam! Jestem mądry. Ja się boję tam na dół iść, nie wiem, czy ja spadnę. Ale chyba mam iść tam na dół, co nie? No to idziemy. Jakieś płaczące dzieciaki tutaj są. No masz ryj! No nie wiem. Gdzieś musi być jakieś sekretne wyjście. Czek. Op! Skacz. I tu. O! Coś miałem zebrać? Chyba. Ja chyba tamto dziecko miałem nakarmić, co nie? Ja chyba coś źle zrobiłem. O! Cztery dusze i jedna mnie goni? Nie wiem, czy ja miałem jakiś tam tort znaleźć dla niego? Ale chyba nie. Stuart, co tam dzisiaj porabiasz, co? Ty chyba pamiętasz, nie? Że ostatnio prawie mnie za dupę złapałeś, ale... Wiesz, ja jestem sprytny. Niestety nie zdążyłem zadzwonić na policję, ale... Dzisiaj to zrobię, a się tylko do mnie zbliżysz. O! Foxy! Chamie, co ty robisz? Dobra, dawaj, wyłącz to. Muszę Stuarta pilnować. Wow! Kurw! Nie, gdzie jest teraz Stuart? Dobra, tu jest.
Nie no, Stewart, co ty robisz? Gdzie ty jesteś? Byłeś i zniknął.
Siema.
Jak ty tu być? Jak? Ziomuś, ty byłeś tam. A to zajmuje gdzieś około na twój stan zdrowia 10 minut. A ty żeś tutaj przyszedł mniej niż sekundę. Nie wiem, o czym chcesz pogadać, o pogodzie? Dzisiaj jest w sumie ładna pogoda, Springtrap, nie? A weź się wal. Dobra, Springtrap. Teraz będę miał ciebie na oku. Gdzie ty się ruszasz? Gdzie ci się śpieszy, co? Do dzieci? Kurde! Siedź tu! Ja nie mogę! Cofnij się, grubasie. Nie ma, nie przejdziesz. No Stewart! Nie przejdziesz tędy, co ty głupi? No Stewart! Uspokój się. Nie rób tak. Nie przejdziesz tędy, nie rozumiesz? Wow, wow, wow! Kurde.
Kurwa, jakaś pizda mnie szonduje.
O! Nie! Nie patrzyłem na ciebie! Chamie! Czy może swoim gejowskim kolegom powiedzieć, żeby mnie tak nie nękali? Dobra, póki co sytuacja została opanowało. Tak, opanowana. Gdzie ty jesteś? Dobra, jesteś tu. Okej, siedź, siedź, siedź. Kurde, powiedziałem siedź tu! Nie ruszaj się, siedź! On ma, nie wiem, jakiś silnik w dupie, że z minuty, sekundę się pojawia u mnie. To już szóstą! Bo ma silnik w dupie i zaraz się u mnie pojawi. Jest! Jest!
Nie no, to FNAF 3 to jest trudny. Co? Czekaj, co? Czekaj, 3, 9, 5, 2, 4, 8? Co to jest? Na swoim miejscu Chica to ja bym po prostu uciekał. A sobie popatrzę na fajną ścianę, a co tam? Stewart właśnie został duchem i przeszedł przez drzwi. Nieźle! Nie wiem, tu?
Concerning use of the suit, don't.
Oho!
Safety is top priority at Freddy Fazbear's.
O! Czekaj, czekaj. To są Fredbearsy! Aha! Czym to się oddala? O, wow. Dziecka jednego nie ma! Czyli ten kostium, co ma nasz Stewart, to się da, a stary, stary. No nie! Stewart! Stewart! Uspokój się, nie idź do mnie! Weź się wal, chamie! Stewart! Nie idź do dzieci! Dobra, jest tu. Wow! Chamie, co ty robisz? Nie, nie masz coś innego do roboty. No co ty tu robisz? Nie było cię tu! Tylko na chwilę nie patrzałem i się pojawiłeś. Skąd? On chyba naprawdę ma jakiś silnik w dupie. Piątej nocy to nie muszę przychodzić, mam to gdzieś, żeby tylko do piątej nocy. Gdzie ty jesteś? Ja ciebie nie widzę nigdzie! Jak się psuj, to wszystko naraz, nie? Ja bardzo dobrze wiem, że ty już tam jesteś. I ty sobie poczekasz, aż ja to sobie zrobię, nie? A nie, jednak nie. Nie, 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 nie! Spierdzielaj! Idź mi stąd! Nie! Idź mi stąd! Kurde! Stewart! No skąd? No skąd? Czwarta chyba była.
No nie! Nie wiem, on tam jest, już do mnie poszedł, po mnie dupę. Nie wiem, gdzie on, ty jesteś, chamie. Widziałem ciebie, jak przybiegłeś, chamie. No Freddy! Co ty robisz? No oczywiście, tak. Tylko na chwilę na ciebie nie patrzałem. Już! Silnik odpalił i ruszył do mnie. Tak, chamie, tak.
O czym ty, kurwa, w ogóle pierdolisz?
A ja sobie popatrzę na ciebie, no. Jak ci dzionek mija, kolego? Jakby nie mógł tego tabletu wziąć, tak? Tak? Włącz i patrz. I patrzę na niego. Ale nie! Muszę tak tablet wziąć, żeby widzieć, jak naprawia. No bo jak zrobię tak, tak, no to nie będę widział, no bo będę źle widział, tak, no. No już odpalił swój silnik w dupie i teraz do mnie pędzi, tak. Już mam dość tej gry.
Pieniądze są za las.
Zamknij to, zamknij to. No kurde! Mergil! Wrócił tu! Jest! Nie, nie, nie! Odwal się ode mnie! Papet, weź! Weź się wal! Nie! Brzydki jesteś. Wenty, wenty, wenty. Nie! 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 Dobra, jestem lisiastym. O co z tym chodzi? No kur... Czemu, papę, czemu? Odwal się ode mnie, proszę. Ja już mam załamanie.